Czy GTA 6 będzie miał premierę razem z PlayStation 5 Pro? Mamy nowe spekulacje w sieci. Co parę godzin powstaje jakaś nowa teoria dotycząca GTA 6. Tym razem jest taka, że mamy potencjalnie konkretną datę premiery, mimo że wiemy, że jest to 2025. No i tak, jeżeli zebrać oficjalne i potwierdzone, i to jest bardzo ważne, informacje na temat GTA 6, to do tej pory mieliśmy okazję zapoznać się jedynie ze zwiastunem. Cała reszta to mniej lub bardziej efekt wyobraźni lub po prostu daleko idące wyciąganie wniosków na podstawie opublikowanego materiału. Czyli, krótko mówiąc, na temat gry nie wiemy nic oprócz tego, co nam pokazali w zwiastunie. No i tak, premiera GTA 6 została zapowiedziana na 25 rok. To niezbyt precyzyjna data, dokładnie tak, ale według plotek, i tu przypominam plotki, jest to do końca marca 2025. Nie znamy miesiąca czy dnia, nie wiemy, czy chodzi o wczesną wiosnę, czy sam koniec roku, tuż zaraz przed świętami. Tuż zaraz przed świętami? Zniecierpliwieni fani postanowili po swojemu zinterpretować pewne znaki. O Boże, i się zaczyna. Sam sprzęt miałby radzić sobie z nowym GTA naprawdę nieźle. Chodzi tu o sprzęt, czyli GTA 5, PS5 Pro. Podobno nowe PlayStation wyświetli 40 klatek na sekundę, a wiemy przecież, że Sony nie będzie czekało z premierą sprzętu do końca przyszłego roku. Stanie się to zdecydowanie szybciej, dlatego kto wie, może premiera gry również będzie miała miejsce choćby w połowie, a nie na końcu tego roku. <laughs> Aha, okej, zarąbiste spekulacje. Po prostu szok. Ja stawiam na wiosnę 2025 i tyle, a tak naprawdę jak będzie, to będzie. Przestańmy już to drążyć. A teraz Until Dawn, czyli studio odpowiedzialne za tą grę, zwalnia 90 pracowników i to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mimo że nie wygląda ta liczba jak na przykład, nie wiem, w porównaniu do Microsoftu, który zwolnił 1000 osób, czy Blizzarda, który zwolnił 2000 osób, to tutaj jest to duży procent. Ciężkie i niepewne czasy w branży gier nie oszczędzają absolutnie nikogo. No i niestety Supermassive Games, czyli studio odpowiedzialne za Until Dawn i The Quarry, poinformowało, że no niestety będą zwolnienia. Czasami mam wrażenie, że w ostatnich miesiącach bycie pracownikiem branży gier musi przypominać stanie się zwierzyną podczas polowania. No tak, no bo no cóż, czasy, w których żyjemy, nie są kolorowe, a jeżeli chodzi o branżę gier, no to niestety, ale mamy tutaj sztuczną inteligencję i ona zabierze pracę wszystkim, prędzej czy później. No i teraz tak, z pracą ma pożegnać się aż 90 pracowników. No niestety jest to dosyć mocna liczba, bo jest to, z tego co kojarzę, 1/3 całego studia, 30%. To jest mega, mega dużo.
Co jest powodem takiej liczby zwolnień w ostatnim czasie? No, oczywiście nie wiadomo i nigdy się nie dowiemy, ale niektórzy sądzą, że są to efekty polityki nadmiernego zatrudnienia w poprzednich latach. To ma sens, bo mieliśmy tego wirusa panującego na całym świecie, chyba już można mówić COVID. No i studia po prostu zatrudniały wszystkich jak leci, pracowali sobie z domu, no i było co robić, a teraz nie ma co robić. No i zwalniają. I tyle. Sytuacje obserwowane dziś można zatem tłumaczyć jako zrozumienie, że wcześniej stworzono po prostu zbyt wiele stanowisk, a dzisiaj są zupełnie nieopłacalne. Dokładnie tak. Ale wiecie, co jest opłacalne? Kliknięcie linku w opisie, który zaprowadzi Was do sklepu eneba.com. Aktualnie kupując doładowanie do swojej ulubionej gry mobilnej możecie zaoszczędzić 10% cashbacku przy każdym zakupie. Jak zwykle wszystkie wiadomości i regulamin dostępny jest na stronie partnera, tak więc zachęcam przynajmniej zapoznać się z ofertą. A teraz coś o Simsach, ponieważ Studio Maxis padło ofiarą cyberataku. Chyba. Zobaczymy. Zaraz przeczytamy, co się tutaj dzieje. Maxis padł ofiarą hakerskiego ataku. Na jego skutek cyberprzestępcy mieli wykraść pliki opracowywane przez deweloperów gry, która najpewniej jest kontynuacją popularnej symulacyjnej serii, czyli Sims. Aha, czyli tak naprawdę nie wiemy. No dobra, ale zobaczymy, o co tu chodzi. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo mocno czekam na nową odsłonę serii Sims. Ja w sumie nie. Ten wyjątkowy cykl, aczkolwiek Sims 1, Sims 2, no to były naprawdę fajne gry. Lubiłem budować swoje wille i topić Simsów w basenach. Ten wyjątkowy cykl towarzyszył mi przez wiele lat, bla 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 bla. W tym wypadku mowa jednak o dość dziwnym wycieku. Pamiętacie, co było w przypadku GTA 6? Cały świat oglądał screeny, filmiki. Teraz nie otrzymaliśmy absolutnie nic. Wszystko przez to, że wersja gry, którą rzekomo pobrali hakerzy, posiada zabezpieczenia Denuvo. <laughs> Okej, wtopa. Obecnie uruchomienie programu jest zupełnie niemożliwe, co implikuje fakt, że nie otrzymamy nowych materiałów w żadnej formie. Co ciekawe, podobno ta wersja gry jest tą, z której pochodził materiał opublikowany w 2022, czyli projekt Rene. No i tutaj sobie zobaczymy, co to jest ten projekt Rene. Czy dowiedzieliśmy się czegokolwiek na temat gry? Poniekąd tak, okazuje się bowiem, że twórcy przygotowują tytuł nie tylko na PC, ale również na platformy mobilne, czyli na smartfony. I to jest mega dobry ruch, bo będziecie mogli grać w Simsy wszędzie. Po prostu tam, gdzie będziecie, tam będą z wami Simy.
I dla mnie to jest strzał w dziesiątkę. Simsy tak naprawdę od dawna powinny być, w sumie nie wiem, może trochę kontrowersyjnie to zabrzmi, ale tylko grą mobilną. No ale czy się zgadzacie, czy macie podobne zdanie, dawajcie znać w komentarzach poniżej. A teraz Sons of the Forest wyszedł z Early Accessu po dokładnie, dokładnie roku w Early Accessie. Mamy mnóstwo nowości, mnóstwo dodatków, mnóstwo usprawnień. No, ale jest pewna niespodzianka, bo gra wyszła wcześniej, niż się spodziewali gracze, dlatego cyferki mogą nie robić wrażenia. No i tutaj mamy właśnie aktualizację od gry online. Nie o pierwszej w nocy 23 lutego, tylko o 19 22 lutego zadebiutowała wersja 1.0 Sons of the Forest, czyli 6 godzin wcześniej. Dlatego grało w grę 12 tysięcy osób. No i tak, już za chwilę, już za momencik Sons of the Forest zadebiutuje w wersji 1.0. No to już wiemy, bo to już minęło parę dni temu. Sons of the Forest oferuje lokalizację kinową, czyli polskie napisy. Będzie kosztowało tyle samo, co w wersji Early Access, czyli 140 zł. To nie jest tak strasznie. No i teraz tak, minimalne wymagania sprzętowe widzicie na ekranie. No a czego się spodziewać? Przez ostatnie 12 miesięcy Endnight, Boże, jakie to trudne, Games systematycznie rozwijało swoje dzieło. Co około 2 tygodnie, co miesiąc dawali nam naprawdę wielki update z dodatkami i powiem Wam, że przyjemnie się w to grało, choć ostatnie pół roku spędziłem bez przygody z kanibalami w lesie. Ale na bank wrócę. Mam nadzieję, że The Forest, jeżeli oglądacie Foresta, to tagujcie go pod tym filmikiem. Mam nadzieję, że Forest udostępnisz mi swój serwer Sons of the Forest, tak abyśmy razem mogli sobie pograć i popromować twój kanał gdzieś tam razem. Tak więc jeżeli to ktoś ogląda, kto ogląda Foresta, to pozdrawiam. No a teraz, uwaga, bo Sony zwalnia miliardy pracowników. No nie, przesadzam, ale prawie 1000 pracowników. I niestety, ale Naughty Dog od The Last of Us czy Uncharted oraz Insomniac od Spidermana, no niestety, ale tam też będą zwolnienia. Kilka godzin temu, czyli wczoraj, 27 lutego 2024, zależy oczywiście, kiedy oglądacie ten materiał, japońska korporacja poinformowała o masowych zwolnieniach, ale teraz okazuje się, że nie otrzymaliśmy wszystkich szczegółów. No i kilka godzin temu Gram.pl informował nas o oświadczeniu Sony Interactive Entertainment opublikowanym przez do odchodzącego, nie umiem czytać, nie wiem, o co chodzi, odchodzącego prezesa Jima Ryana, który informował, iż firmę czekają masowe zwolnienia, zamknięcie jednego ze studiów deweloperskich i zredukowanie etatów w innych studiach. Auć. No i teraz tak.
Teraz macie tutaj na ekranie cały komunikat. No i z niego wynika, że z pracą musieli pożegnać się również niektórzy pracownicy Naughty Dog, Insomniac Games i Guerrilla Games. Tak więc są to naprawdę bardzo duże studia odpowiedzialne za jedne z najlepszych gier, jakie kiedykolwiek powstały na konsole akurat w tym przypadku, no a w niektórych przypadkach na pecety. Chodzi mi tutaj o Insomniac na przykład i pierwszego Spidermana. Drugi, ciekawe kiedy zadebiutuje na pecety. No i teraz tutaj mamy, co ważniejsze, Hulst wspomina o tym, iż niektóre z projektów opracowywane przez wewnętrzne zespoły PlayStation Studios nie będą kontynuowane. No i ciekawe, co to jest. The Last of Us multiplayer, to wiemy, że to umarło śmiercią naturalną, ale czyżby oberwało się na przykład The Last of Us 3, God of War jakiemuś nowemu, chociaż Santa Monica, no to może nie dostało tak mocno po batach, po plecach. Nowy Horizon może? Albo Spider-Man 3, albo Spider-Man Venom to DLC? Zobaczymy. Mam nadzieję, że te wszystkie gry są tak popularne i tak wielkie, że jednak Sony będzie skupiało się właśnie na tych tytułach. A co wy o tym sądzicie, no to piszcie w komentarzach poniżej. Na razie ho.